Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Dzisiaj nagrywamy drugi odcinek, w którym powiemy Wam o dwóch bardzo ważnych aspektach. Po pierwsze, opowiemy sobie o konstrukcji, czyli z czego budujemy nasze domy. Po drugie, opowiem Wam, na czym nasz dom jest posadowiony oraz jakie są różnice pomiędzy płytą fundamentową a słupami. Zapraszam do oglądania. Za moimi plecami widzicie Państwo drewno konstrukcyjne o oznaczeniu C24. Oznacza to, że drewno to jest przeznaczone właśnie do budowania solidnych konstrukcji i przeszło szereg testów i badań, zanim w ogóle zostało dopuszczone do obrotu. My korzystamy ze świerku skandynawskiego o przekroju 45 na 145 w głównej mierze. Jako ciekawostkę powiem, że to drewno konstrukcyjne C24 w Skandynawii jest wykorzystywane do budowy całych osiedli, a nawet wieżowców. Natomiast jak dobry by nie był budulec, najważniejszy jest człowiek. Panowie, którzy są w naszym zespole cieślami, posiadają ponad 20-letnie doświadczenie właśnie w stawianiu takich konstrukcji. A to daje Państwu gwarancję, że dom będzie po prostu służył latami. Konstrukcja domu szkieletowego składa się z wielu warstw. Można ją porównać do kanapki. Patrząc od zewnątrz mamy elewację, w tym przypadku drewnianą. Elewacja drewniana w naszych domach może być albo ze świerku skandynawskiego, tak jak w tym przypadku, jak i z modrzewia, opalanego japońską metodą Shou Sugi Ban. W przypadku elewacji drewnianej ważnym jest, aby pamiętać, aby co kilka lat ją pomalować impregnatem. Pod pierwszą warstwą, czyli elewacją, mamy tak zwane łaty i kontrłaty. Są to drewniane listwy, których ważnym zadaniem jest stworzenie przestrzeni pomiędzy dalszymi warstwami budynku a pierwszą warstwą, czyli elewacją. Dzięki stworzeniu takiej pustki powietrznej budynek jest oddychający, a wilgoć ma miejsce ujścia. Łaty i kontrłaty są przybite do wiatroizolacji, inaczej zwanej membraną paroprzepuszczalną. Jest to bardzo ważny element budownictwa szkieletowego. Wiatroizolacja chroni budynek od wilgoci z zewnątrz i przepuszcza wilgoć z wewnątrz. Dzięki temu wentyluje wełnę mineralną.
Następnie mamy samą już konstrukcję, o której powiedziałem już wcześniej, czyli drewno C24 importowane ze Skandynawii. Zapytacie pewnie dlaczego? Czemu nie nasze krajowe na przykład? Otóż drewno, które rośnie na północnych szerokościach geograficznych, czyli w Skandynawii, na Syberii, ma mniejsze rocznie przyrosty z racji na ostry klimat, czego skutkiem jest, że drewno wolniej przyrasta co roku. I gęstość tego drewna jest dzięki temu większa. To powoduje, tak kolokwialnie mówiąc, że jest więcej drewna w drewnie. I budynki budowane z takiego rodzaju drewna będą służyły dziesiątkami lat. W samej strukturze konstrukcji jest wełna mineralna. To ona jest świetnym, naturalnym izolatorem i zapewnia wysoką odporność ogniową, co jest bardzo ważne przy budownictwie szkieletowym. Zamknięte w przestrzeni między włóknami powietrze stanowi potężną barierę termiczną dla przenikającego ciepła, zapewniając w ten sposób niskie straty ciepła i przynosząc jednocześnie realne korzyści w postaci na przykład niskich kosztów za ogrzewanie budynku. Instalacje takie jak elektryka czy hydraulika są wykonywane w ścianie. Ściany zamknięte są drewnianymi płytami, na które z kolei przykręcane są płyty gipsonowo-kartonowe. Taka konstrukcja budynku zapewnia wysoką wytrzymałość i dobrą termikę. Budownictwo szkieletowe z roku na rok zyskuje w Polsce na popularności również dzięki szybkości budowy, jak i cenie, która ściśle jest również powiązana właśnie z czasem budowy. To tyle na temat konstrukcji. Zapraszam do drugiego punktu naszego dzisiejszego odcinka, czyli do fundamentu. To, co widzicie tutaj, jest to płyta fundamentowa. Płytę fundamentową wybiera 90% naszych klientów. Jest to solidna podstawa pod dom. Równomiernie rozkłada obciążenia, jest wyizolowana od spodu specjalnym styropianem XPS, specjalną folią przeciwwilgociową, a także po krawędziach od boku. Odpływy są już umiejscowione w płycie fundamentowej, a dopływy wody, czy też główny kabel prądowy również jest przez tą płytę przeciągnięty. Jest to solidna podstawa pod wszelkiego rodzaju budynki, nie tylko szkieletowe, ale również i murowane. Natomiast w naszej ofercie, na naszej stronie klienci mogą wybierać dwa rodzaje fundamentów. Płytę już sobie omówiliśmy. Drugim są słupy. Słupy to ciekawa, tańsza alternatywa aniżeli płyta fundamentowa i najczęściej stosuje się słupy w W terenach, gdzie nachylenie działek czy ukształtowanie tej działki jest po prostu bardzo trudne i wykonanie płyty fundamentowej wiązałoby się z bardzo dużymi kosztami. Natomiast jeżeli nasza działka jest płaska lub względnie płaska, zdecydowanie bardziej rekomendujemy wykonanie budynku na płycie fundamentowej, ponieważ równomiernie są przenoszone obciążenia, budynek jest odpowiednio wyizolowany od gruntu i płyta daje nam gwarancję, że ten budynek będzie bardzo dobrze posadowiony przez wiele, wiele lat. Słupy charakteryzują się tym, że trzeba wykonać w inny sposób całą podłogę budynku. Tak jak widzicie tutaj mamy beton, na który potem pójdzie styrodur, folię na podczerwień i finalnie wylewka. W przypadku, kiedy robimy fundament na słupach, już takiego zabiegu nie możemy zrobić i musimy zakończyć podłogę drewnem. Ponadto budując na słupach, trzeba pamiętać o tym, że te odpływy, o których wcześniej wspomniałem, tak jak są przy płycie fundamentowej, będą w przypadku słupów wisiały pod budynkiem, więc trzeba je odpowiednio zabezpieczyć, a czasami nawet kupić specjalne kable grzewcze, żeby woda w zimę nam nie zamarzała na tej przestrzeni między domem a gruntem. Podsumowując, macie do wyboru dwa rodzaje fundamentów. Pierwszy to płyta, drugi to słupy. My zdecydowaliśmy się na płytę. Natomiast jeżeli wasza działka nie będzie umożliwiała budowy na płycie fundamentowej, wówczas jako alternatywę możemy zastosować słupy. W dzisiejszym odcinku poruszyliśmy dwa bardzo ważne punkty. Po pierwsze, opowiedzieliśmy sobie o konstrukcji, czyli z czego budujemy nasze domy. Po drugie, opowiedziałem Wam o podstawowych różnicach pomiędzy płytą fundamentową a słupami. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, wtedy nie ominą Was inne ciekawe filmy oraz do wejścia na naszą stronę internetową, gdzie mamy kilkanaście takich domów wycenionych od A do Z w formie bardzo wygodnego konfiguratora. Budujemy w całej Polsce. Jeżeli myślicie o budowie w przyszłym roku, to zapraszam już do rezerwacji, ponieważ zostało bardzo niewiele miejsc. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.